Jak widać, Legnicka Straż Miejska ma się dobrze i szuka kolejnych funkcjonariuszy. Kandydaci muszą mieć skończone 21 lat, średnie wykształcenie, uregulowany stosunek do służby wojskowej i nie mogą być karani. Ważna jest także sprawność fizyczna i przede wszystkim odporność psychiczna.
Jest to praca na ulicy, jest to praca z ludźmi. Ludzie mają różne charaktery. No, przede wszystkim taki człowiek musi być mocno asertywny, mieć wiedzę, którą bezpośrednio na ulicy będzie mógł spożytkować i niekoniecznie dać się wciągnąć w jakieś niepotrzebne dyskusje.
Straż Miejska to jednak nie tylko praca na ulicach miasta.
Prócz patroli, które kontrolują tereny miasta, mamy też patrol PSI, który zajmuje się odłowem zwierząt, mamy też patrol szkolny, który zajmuje się prewencją, jeżeli chodzi o edukację szkolną, zajmujemy się też uczniami, którzy sprawiają trudności wychowawcze, także jest dosyć dużo roboty.
Strażnicy miejscy pracują 24 godziny na dobę na kilka zmian. Zanim jednak rozpoczną swoją służbę, muszą przejść czterotygodniowy kurs, który odbywa się w Gdańsku.
Potem z powrotem tutaj przyjeżdża, ma miesięczną praktykę, później musi z powrotem pojechać, zdać egzaminy, egzamin teoretyczny, egzamin sprawnościowy, czyli jeżeli chodzi o technikę interwencji, no i wtedy może przyjść i być pełnomocnikiem takim Straży Miejskiej.
Nabór kandydatów potrwa do 4 kwietnia. Obecnie w Straży Miejskiej pracuje 42 funkcjonariuszy i 6 osób w administracji.